Wielkie odkrycie Mikołaja Kopernika mało z czym może być porównywalne, a taki geniusz rodzi się, no właśnie, raz na setki, setki lat. Czy jeszcze pojawi się ktoś tak genialny, kto zaproponuje ludzkości coś równie wielkiego, jak teoria heliocentryczna o Słońcu i Ziemi? Rektor Uniwersytetu Jagiellońskiego pytany o to ma wątpliwości, czy nowy Kopernik dzisiaj poradziłby sobie, no właśnie, z czym? Zapraszam Państwa do wysłuchania dzisiejszego podcastu. W nim też na końcu ogłoszenia z działu Kupię Marek Stremecki. Święcimy dziś rocznicę Mikołaja Kopernika, przejęci dumą narodową, która nas krzepi i uskrzydla. Radujemy się i pysznimy, że to nasza ojczyzna wydała jednego z największych uczonych i nauczycieli świata, jednego z wiekopomnych rewolucjonistów ducha, który błądzącą myśl ludzką zwrócił na zupełnie nowe tory. Pisał ilustrowany Kurier Codzienny w 1923 roku we wstępnym artykule Święto Geniuszu Polskiego. Od lat toczy się spór, nawet nie spór, a odrębnie formułowane są opinie o narodowości Mikołaja Kopernika. Trochę bez sensu, bo w wieku XV, XVI narodowość trochę inaczej aniżeli dzisiaj postrzegano. Sam Kopernik pisał o sobie, iż jest torunianinem z pruskiego miasta Torunia, podwładnym polskiego króla. Mówił po niemiecku, pisał po łacinie. Wiele na to wskazuje, że znał też język polski. Na pewno był wielkim wrogiem Krzyżaków. W cytowanym fragmencie z ilustrowanego Kuriera Codziennego z roku 1923 przebija duma, że Kopernik był oczywiście Polakiem, ale głęboko nagina się rzeczywistość, pisząc, że przez całe życie czuł się i przyznawał głośno do przynależności polskiej. Tak pisano, bo to był rok 1923, kiedy Polska co dopiero w wielkich trudach powróciła na mapy Europy. Tak pisano pompatycznie, bo to był styl ilustrowanego Kuriera Codziennego.
Rozmowa dzisiejsza będzie miała zupełnie inny styl i ton, bo gościem podcastu będzie magnificencja, rektor Uniwersytetu Jagiellońskiego, Jacek Popiel. Rok Kopernika 550 lat. Z tej okazji wystawy, sesje, koncerty, publikacje nowe. To jasne, że nie mogło zabraknąć w tych uroczystościach, w obchodach Uniwersytetu Jagiellońskiego, bo to miejsce, które ma specjalny też dług wdzięczności.
Myślę, że tak, z racji tej, że to jest jeden z najwybitniejszych studentów naszego uniwersytetu, którym się szczycimy przy każdej możliwej okazji, ale to także taka świadomość, że Kopernik dał przekonanie wielu później pokoleniom, że studia niejednokrotnie rozpoczyna się w Krakowie, a później kontynuuje się w ośrodkach światowych. W przypadku Mikołaja Kopernika to były uniwersytety włoskie, z którymi zresztą uniwersytet po dzień dzisiejszy utrzymuje znakomite kontakty. Ta rocznica to oczywiście jak zawsze w Polsce umiejętność zorganizowania tego wszystkiego, co dotyczy uczczenia Kopernika, ale bardziej jeszcze może pokazania, co Kopernik daje współczesnej nauce, współczesnej edukacji, bowiem wydaje nam się, że taka uczelnia jak Uniwersytet Jagielloński nie powinna się skupić tylko i wyłącznie na czczeniu rocznicy, ale także na pokazaniu, jakie horyzonty dzisiaj musiałby mieć Kopernik, żeby stać się Kopernikiem, a z drugiej strony, co w tym czytaniu z dorobku Kopernika zachowało aktualność, a co zostało w jakimś wymiarze zaprzepaszczone i nie zauważono tego. Na przykład jeden, rzadko kiedy mówiąc o Koperniku mówi się o polityce monetarnej, mając wiedzę, że jeden z pierwszych traktatów dotyczących tak zwanego złego pieniądza wyszedł spod pióra Kopernika. To jest takie także dzisiaj przesłanie, jak powinniśmy układać politykę monetarną, co dzisiaj w praktyce szefowie banków polskich i światowych mogliby powiedzieć o tych przemyśleniach Kopernika i jak pewne ostrzeżenia, które Kopernik wygłaszał w tamtych latach, może zachowują aktualność po dzień dzisiejszy. Rocznica chyba po raz pierwszy jest dla środowiska naukowego i polskiego, i światowego takim rodzajem spojrzenia całościowego na myśl Kopernika, bo Jak przeglądałem te materiały dotyczące poszczególnych tych okrągłych rocznic, to zauważyłem, że jednak prymat zawsze był astronomii. Bo to zrozumiałe. Natomiast obecne biografie Kopernika podkreślają, jak to był człowiek wszechstronny i właściwie w każdej dyscyplinie dzisiaj miałby coś do powiedzenia i że przypominanie tych jego osiągnięć w tym wypadku jest także pouczające zarówno dla środowiska studentów, naukowców, jak i całego świata, który interesuje się takimi wybitnymi osobowościami.
Na przykład, czy przy okazji sesji, która odbyła się z inicjatywy Uniwersytetu, ta sesja była i w Olsztynie, i w Krakowie, to sesja była międzynarodowa. Czy pan profesor myśli, że coś podczas takiej sesji można, albo czy się to stało, powiedzieć coś nowego? To było już tak dawno, 550 lat. Właściwie wydaje się, że może wszystko już powiedziano. Pan powiedział, że akcenty są inne, ale coś jeszcze.
Czy ja bym w tym momencie jeszcze nie chciał podsumować tego roku z prostego względu. Ta inicjatywa, która się zrodziła prawie 2 lata temu w kręgu trzech uniwersytetów, Uniwersytetu Toruńskiego, Uniwersytetu Jagiellońskiego i Uniwersytetu Olsztyńskiego i także jednostki związanej z Polską Akademią Nauk, gdy chodzi o historię nauki. Ta inicjatywa jest powiązana z 4 fragmentami kongresów, bo mamy na razie 3 poza sobą, czyli Toruń, Kraków i Olsztyn, ale jest takie domknięcie jeszcze we wrześniu w Toruniu i dopiero w praktyce jesienią moglibyśmy powiedzieć, czy pojawiły się takie myśli, które do tej pory nie były zauważalne i co będzie dalej. Znaczy dalej już na pewno coś będzie, ponieważ przy okazji krakowskiego spotkania tutaj doszło do takiej idei, czy pojawiła się taka idea, żeby bynajmniej nie zamknąć się w roku 2023, żeby osoby, które rozpoczynały tę inicjatywę sympozjów kopernikańskich, pracowały także w następnych latach i pewne myśli, które się właśnie pojawią w tym roku jubileuszowym, były później kontynuowane. Wie pan, najbardziej zachwycające jest to, że nam się wydawało, że my wszystko z biografii Kopernika już wiemy. Okazuje się, że przy tych sesjach historycznych pokazano, ile jest jeszcze czarnych plam, które muszą być rozwikłane. To jest zresztą fascynujące, bo to jest niekiedy archeologia wiedzy wręcz, nie tylko klasyczna historia, ale zarazem pojawia się coś, co dotyczy myślenia o krytycznych wydaniach tekstów Kopernika, ponieważ mamy też tę świadomość, że współczesna wiedza dotycząca edytorstwa już jest taka, że też powinniśmy te różne Błędy, które popełniano w poprzednich wydaniach, gdzieś naprawiać. Mnie, jako człowieka, który jest powiązany z nauką, ale z drugiej strony ze sztuką, jeszcze bardziej fascynuje, czy będą jakieś efekty natury artystyczno-literackiej po tym roku Kopernika. Bo wydaje mi się, że nawet w poprzednich jubileuszach więcej poświęcano na to czasu i byłoby dobrze, gdyby przy okazji tego poszerzania wiedzy o Koperniku doszło na przykład do stworzenia jakiegoś wspaniałego, nowego scenariusza filmowego, może nawet serialowego. Nie mówię o żadnych tutaj stacjach, ani o żadnych producentach, ale to jest nieprawdopodobne, że my nie potrafiliśmy od czasu wiadomego filmu Petelskiego stworzyć żadnego nowego filmu o Koperniku. A przecież to jest taki znakomity materiał filmowy i świat niejednokrotnie poprzez sztukę więcej by może dowiedział się o Koperniku. Druga sprawa to też wydaje mi się, że gdzieś powieści inspirowane biografią Kopernika mogły się pojawiać. No w muzyce mamy trochę kompozycji, jak wiemy, powiązane z Kopernikiem, choćby Góreckiego. Mamy tę kompozycję A.P. Kaczmarka przygotowaną przy okazji jubileuszu powstania Uniwersytetu Jagiellońskiego. Natomiast sądzę, że nie powiedzieli artyści jeszcze ostatniego słowa, dramaturgowie nie powiedzieli ostatniego słowa i ten zaczyn, który pojawia się w trakcie tych różnego rodzaju dyskusji, koncertów, może doprowadzić do tego, że zainspiruje Kopernik także artystów, bo wie pan, nauka jest tą dziedziną, która trafia do bardzo określonego kręgu słuchaczy, a przecież nam zależy, żeby każdy jubileusz wykorzystać, żeby ta postać stała się bliższa ogółowi Polaków i ludzi ze świata, żeby stała się no, nie tylko i wyłącznie postacią związaną z jednym stwierdzeniem, co to Kopernik zrobił, natomiast żeby pokazać, jak wszechstronne tutaj jego były zainteresowania. I ostatnia sprawa, o której ja mówiłem, z tego co pamiętam, w Toruniu, bo kiedyś mnie ktoś zapytał, co jest najbardziej fascynującego w Koperniku z dzisiejszego punktu widzenia, czyli roku 2023. I wówczas mówiłem, że właściwie dwa, może trzy takie elementy. Pierwszy to dotyczy pewnego modelu studiowania, który oczywiście on się dzięki Erasmusowi rozpowszechnił, ale że Nigdy ktoś, kto chce być kimś, osobą, która wyłamie pewne standardy, nie powinien zamykać się w jednym kierunku studiów, w jednej uczelni, że powinien jak gdyby poznawać różne metody i różne dyscypliny, żeby później osiągnąć coś więcej. Druga sprawa, która jest niesłychanie ważna, to interdyscyplinarność studiowania i badań. My jesteśmy w naszej europejskiej, nie tylko polskiej rzeczywistości przyzwyczajeni, że szatkujemy te swoje zainteresowania do określonej dyscypliny, zamykamy się w określonych dyscyplinach. Kopernik jest postacią, która w tamtych latach, ale także w następnych wiekach był i dzisiaj też powinien być odczytywany jako ten, który pokazuje, że nie ma granicy pomiędzy jedną dyscypliną a drugą, że jeśli ma się dokonać jakiegoś odkrycia, to trzeba wychodzić poza wąskie specjalności naukowe. I ostatnia sprawa, którą podkreślam, to jest pewna odwaga myślenia uczonego, który nie waha się w chwili, kiedy dochodzi do jakiegoś odkrycia, żeby to odkrycie przedstawić, mając świadomość, że być może w epoce, w której żyje, to odkrycie nie zostanie w pełni docenione. Być może za to odkrycie może być ukarany, ale właśnie wielkość nauki polega na tym, że trzeba mieć odwagę wywracania niekiedy ustanego stanu wiedzy i ustanego porządku świata. Kopernik miał taką odwagę, jakkolwiek dość długo czekał, żeby to jego odkrycie stało się powszechnym odkryciem uznawanym przez cały świat nauki, ale także instytucje takie jak Kościół.
Pod pańskim okiem być może niepostrzeżenie. Chodzi tutaj ktoś taki jak Kopernik, ktoś taki, co będzie Kopernikiem. Ten przyszły Kopernik, co by musiał zrobić, panie profesorze, żeby stać się Kopernikiem? Tamten zawstrzymał słońce, to ten ma zrobić na odwrót. Co można by wielkiego zrobić w dzisiejszych czasach?
Wydaje mi się, że żadna sfera naukowa nie jest na tyle zamknięta, że nie można dokonywać nowych odkryć. My oczywiście najczęściej mówimy o pewnych odkryciach związanych z innymi planetami, ale przecież także w obrębie świata ziemskiego w pewnych dyscyplinach, w pewnych dziedzinach można odkrywać nowe rejony, nowe zainteresowania. No, trochę może już za często, ale bynajmniej się tego nie wstydzę, mówimy o naszym najmłodszym profesorze z Wydziału Lekarskiego, profesor Hałda, który pokazał jako młody człowiek, że w dziedzinie badania anatomii serca można odnaleźć takie fragmenty, takie rejony, które do tej pory nie były odkryte i one mogą zmienić współczesną naukę z zakresu kardiologii.
Znaczy, mówię o tym, ponieważ pamiętam parokrotnie, jak przy różnych okazjach mówiono, że w chwili, kiedy profesor Hauda zaczął interesować się anatomią serca, mówiono, ale przecież to już jest zamknięty rozdział w badaniach anatomii. Okazuje się, że nie jest zamknięty, że nowe technologie, nowe narzędzia badawcze dają szansę odkrywania sfer, które do tej pory były niezauważalne. Ale co by trzeba było zrobić, żeby się pojawił nowy Kopernik? No, przede wszystkim to musi być osobowość, która się nie przejmuje żadnymi ustalonymi regułami funkcjonowania edukacji, nauki i tym wszystkim, co jest takim światem stworzonym przez ograniczenia. To musi być człowiek, który ma misję, która polega na tym, że wierzy, że mimo oporu świata zewnętrznego, być może także oporu związanego z pozyskiwaniem środków naukowych, uda mu się w którymś momencie dojść do jakiegoś wspaniałego odkrycia. Mówię o tym, ponieważ świat jest taki, że ciągle stwarza się pewne bariery. Stwarza się pewne bariery związane z tym, że albo nie dostaniesz grantu badawczego, albo jak dostaniesz grant badawczy, to musisz się przede wszystkim przejmować sposobem rozliczenia tych środków finansowych i tak dalej, i tak dalej. Kopernik, gdyby tak naprawdę miał się zajmować tymi formalno-organizacyjnymi sprawami, to obawiam się, nie doszedłby do tego, do czego doszedł. Kopernik na pewno by dzisiaj się nie zastanawiał, do jakiej dyscypliny naukowej ma się przypisać, bo jakby się zastanawiał, do jakiej dyscypliny ma się przypisać i do jakiej dyscypliny i do jakiego czasopisma ma dać swoją publikację, żeby osiągnąć tyle, a tyle punktów za tę publikację, to też nie dokonałby takich odkryć. To jest bardzo trudne, panie redaktorze, mówić o tym, jaka współczesna wizja Kopernika się powinna pojawiać, ponieważ mamy tę świadomość, że te ograniczenia nie są ograniczeniami, które całkowicie mają być odrzucone, ale one nie mogą ograniczyć wielką umysłowość, która gdzieś się tam pojawia w uniwersytecie. Oczywiście mamy takie postaci, nie chcę wymieniać tutaj innych nazwisk, ale praktycznie w każdej dyscyplinie są takie osobowości, które wykraczają poza standard, poza normę. Natomiast czy w przyszłości im się uda osiągnąć te sukcesy, to tego nie wiem, bowiem, wie pan, jeszcze jest coś, co także przejmowało Kopernika. Trzeba z czegoś żyć.
Trzeba utrzymać siebie, swój dom, a dzisiaj jeszcze rodzinę. On był kanonikiem, w związku z tym te problemy jak gdyby były poza jego tutaj troskami. Natomiast to jest coś, co też ogranicza współczesnych Koperników. Ta troska o to, jak przeżyć, żeby realizując jakąś wizję naukową, mieć świadomość, że nie zatracę się w tym i nie utracę także innych tych wartości, które dla człowieka są ważne.
Rektor humanista, filolog, teatrolog, na dodatek zbyt grandem piastowania urzędu też nie w szkole matematycznej, a w szkole teatralnej, spogląda z większą nadzieją, sympatią, czymś takim na kogoś genialnego w dziedzinie humanistyki. Czy to jest dla rektora to już zupełnie obojętne?
Tak, nadal oczywiście w tę sferę spoglądam, natomiast dla mnie coś, co jest bardzo ważne, a nie zawsze dzisiaj w pełni osiągalne, to to, żeby te umysły wykraczające poza pewną normę były także umysłami, które potrafią pociągnąć kolejne osoby i potrafią na przykład swoje osiągnięcia przedstawiać szerszemu gronu osób, tak żeby te osoby były tą sferą zafascynowane. Znaczy ja mogę powiedzieć, że należę do tego pokolenia, które miało szczęście mieć do czynienia z wielkimi humanistami, a równocześnie ludźmi, którzy wykraczali poza krąg słuchaczy, którzy byli związani tylko i wyłącznie z humanistyką. Znaczy, myślę o postaci dla mnie bardzo ważnej, o profesorze Janie Błońskim, czy z innej sfery filozoficznej o księdzu profesorze Józefie Tischnerze. To jest coś zawsze, co będę przytaczał jako przykład, że ci uczeni w chwili, kiedy mieli wykłady, choćby tam na Gołębi 13 w Kolegium Witkowskiego, a obecnie sali imienia księdza Tischnera, mieli wykłady i jeśli człowiek chciał na te wykłady przyjść, żeby zasiąść, to trzeba było przychodzić 15-20 minut przed rozpoczęciem wykładu, bo brakowało miejsc. Na tym polega także wielkość osobowości uczonych, że wiemy, że znakomite teksty piszą, wiemy, że osiągają takie, a nie inne sukcesy poza Polską, ale z drugiej strony potrafią tę swoją wiedzę przekazywać w sposób tak fascynujący, że człowiek przychodzi na te wykłady w sposób zauroczony, niezależnie od tego, czy jest studentem polonistyki, filozofii, matematyki, fizyki czy biologii. Bo na tym polegała istota tych wielkich osobowości humanistycznych, że też wykraczali poza krąg słuchaczy z własnego grona. Dzisiaj o wiele trudniej jest tak zaistnieć, ale to jest kwestia daleko idącej specjalizacji właśnie, która jest nieszczęściem, myślę, że świata, także humanistyki.
Na koniec jest lato, ludzie <clears throat> z całego świata przyjeżdżają na uniwersytet, żeby poszukać materialnych śladów Kopernika. Na przykład chcą zobaczyć o obrotach sfer niebieskich, czy cokolwiek innego.
Tak, przyjeżdżają z racji tej, żeby dotknąć tego miejsca, które jest związane z biografią Kopernika, a zarazem zobaczyć w praktyce, jak postać Kopernika była tak, a nie inaczej przez potomnych interpretowana. I muszę powiedzieć, że takim wielkim odkryciem jeszcze przed rokiem kopernikańskim, przed tą rocznicą, było zwrócenie uwagi na obraz Jana Matejki, Mikołaj Kopernik, czyli Rozmowa z Bogiem. Muszę powiedzieć, że on wisi od lat w auli Collegium Novum, ale jakoś tak zarówno my sami, jak i nawet turyści przechodzili obok tego obrazu z zainteresowaniem, ale dość obojętnie. Natomiast okazało się, że po tej wystawie londyńskiej nagle pojawiły się interpretacje, które daleko wykraczają poza myślenie o tym obrazie w kategoriach malarstwa historycznego Matejki, bo tak zawsze Matejkę odbieraliśmy. I wkraczają w coś, co historycy sztuki mówią tak, że nikomu tak głęboko nie udało się uchwycić osobowości Kopernika, jak Matejce na tym obrazie. I nagle okazuje się, że teraz ten obraz chcą wszyscy widzieć. On obecnie jest w Warszawie na Zamku Królewskim, na tej wielkiej wystawie kopernikańskiej. W tej chwili trwają bardzo zaawansowane rozmowy nad wywiezieniem tego obrazu do Rzymu, na wielką wystawę kopernikańską. To pokazuje, że te rocznice, wie pan, stwarzają także szansę odkrywania tego, co jest, było, ale może jeszcze nie było tak interpretowane. Oczywiście ta sprawa Collegium Maius i Biblioteki Jagiellońskiej, no to są historie o wiele prostsze, ponieważ tam mamy te artefakty, tam mamy te dokumenty, które są związane z Kopernikiem i przy okazji oczywiście roku Kopernika więcej osób przyjeżdża, żeby to zobaczyć. Natomiast no, w przypadku rękopisu De Revolutionibus, no, my nie za bardzo możemy go udostępniać szerszemu kręgu. Była wystawa w Bibliotece Jagiellońskiej, kiedy można było zobaczyć przez pewien czas ten rękopis. Natomiast to są takie zabytki tej klasy, że tylko i wyłącznie w wyjątkowych sytuacjach badacz może bezpośrednio dotknąć i zobaczyć to w skarbcu uniwersyteckim.
A ławkę, w której siedział?
Ławki nie mamy, w której siedział, natomiast te przedmioty astronomiczne, które znajdują się w Collegium Maius, my mówimy, że one były najprawdopodobniej w epoce, kiedy Kopernik studiował tutaj u nas i dają nam wyobrażenie, jakimi narzędziami Kopernik się posługiwał w momencie, kiedy dochodził do tego wielkiego odkrycia. Natomiast samo zobaczenie tego historycznego wpisu na przykład jest dla niektórych doznaniem takim bardzo znaczącym. Ja pamiętam, jak pan prezydent Włoch, który nas odwiedzał, no, był wzruszony, jak zobaczył, że Mikołaj Kopernik w tym roku studiował i wpłacił stosowną opłatę, która była konieczna, żeby być słuchaczem naszego uniwersytetu.
<clears throat> A pomnik Kopernika tymczasem jest przytulony do budynku uniwersytetu, choć mało to jest widoczne. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
I zapraszam wreszcie na ostatnią stronę Ikaca w Ikacu. Tutaj ogłoszenia drobne dotyczą kupowania używanych rzeczy. Sikawkę pożarną, używaną, lecz w dobrym stanie kupię. Zgłoszenia pod adres Edward Karpiński, Kraków, Plac Matejki 11. Kupuję garderobę męską, używaną, w lepszym i gorszym stanie. Zawiadomienie korespondentką lub ustne. Schnaubus, Kraków, Szeroka 22. I wreszcie zęby sztuczne, używane, złotoplatyna. Kupuję. Płacę za ząb od 1000 do 7000. Pernec, Krakowska 21, sklep lub ulica Felicjanek 11, kąt, oficyna, parter prawy. Od 1000 do 7000. Duży rozrzut. Pewnie najdroższe są siekacze. Zapraszam Państwa na podcast za tydzień. Do usłyszenia.